Cześć, witajcie, siemano maneczko moi drodzy. I słuchajcie, zaczniemy sobie tradycyjnie od La Ligi. Przede wszystkim najbardziej fascynujący mecz, który odbył się 2 kwietnia we wtorek, czyli oczywiście FC Barcelona Villarreal, w zasadzie na odwrót, 4-4, ale trzeba to powiedzieć, przepiękny gol Leo Messiego w 90 minucie, który dzisiaj wam tutaj pokażę, więc no zobaczcie go.
Messi from 20. 5 in the wall. Messi drives and pings it off the post. He went to the
Tak jak już widzieliście, Messi jest po prostu graczem niesamowitym. Poza meczem z Barceloną, z takich ciekawszych meczy Atletico 2-0 z Gironą. Co ciekawe, w środę 3 kwietnia Real Madryt przegrał pojedynek z Walencją 2-1, a Huesca zremisowała z Celtą Vigo, więc tak to się prezentuje. Co do oczywiście tabeli, mamy Barcelonę na miejscu pierwszym, Atletico na miejscu drugim i Real na miejscu trzecim. Zapraszam Was teraz szybkim przejściem do Premier League, a tutaj wygląda to, no mecze nie były jakieś bardzo fascynujące. Przede wszystkim w poniedziałek Arsenal pokonał Newcastle 2-1. We wtorek Watford 4-1 z Fulham i bardzo ciekawy mecz, a mianowicie Wolves pokonało 2-1 ekipę Czerwonych Diabłów, czyli Manchester United. W środę natomiast Manchester City pokonało Cardiff, Chelsea 3-0 z Brighton, a Spurs 2-0 z Crystal Palace. Także tak to się prezentuje. Teraz przejdźmy sobie do Bundesligi. Przede wszystkim chciałem pogratulować dla Lewandowskiego oraz dla Arkadiusza Milika bardzo dobrych bramek od razu z przyjęcia. No tego dzisiaj wam nie pokażę, no ale no trudno. Jeżeli chodzi o Bundesligę, no dużo się tutaj z tego co widzę nie działo.
Jedynie co mogę Wam powiedzieć, to to, że w poniedziałek Frankfurt wygrał 3-0 z Düsseldorfem, więc tak to się prezentuje. Jeżeli chodzi o tabelę, Borussia Dortmund na miejscu pierwszym, Bayern Monachium na miejscu drugim, ale pomiędzy nimi są tylko 2 punkty przewagi, natomiast trzeci jest Lipsk, który ma już tych punktów o 9 mniej niż Bayern Monachium, który jest na miejscu drugim. Teraz przejdźmy sobie do Serie A i przede wszystkim w środę, czyli wczoraj, miały miejsce mecze Genoi z Interem Mediolan, Frosinone z Parmą, Napoli Empoli, Fiorentina Roma, Lazio Spal oraz Torino Sampdoria. I teraz najciekawszy mecz według mnie. Empoli Napoli. Empoli pokonało 2-1 drużynę Arkadiusza Milika oraz Piotra Zielińskiego. Co do Interu z Genoą, bo to też jest ciekawe starcie, 4-0 dla ekipy z Mediolanu. Ciekawy wynik, wydaje mi się, że zasłużony, patrząc na przebieg gry obu drużyn. AS Roma, Fiorentina. No tutaj co ja mogę powiedzieć? Tutaj nie powiem, kibicowałem bardziej AS Romie, ponieważ wiem, że ten klub jest naprawdę wielką piłkarską potęgą, ale rezultat 2-2. Natomiast najciekawsze, Spal wygrał 1-0 z Lazio, a co do tabeli, Juventus oczywiście na pierwszym miejscu, tutaj nie będzie żadnych wątpliwości. Napoli na drugim, Inter Mediolan na trzecim i AC Milan jak na razie na miejscu czwartym. Przechodzimy do mniej ciekawszej ligi, bo do Ligę. I teraz tak. Tutaj Montpellier wygrało 2-0 z Guingamp, a Strasbourg wygrało 4-0 z Reims. Co do tabeli, pierwsze PSG, tutaj również nie ma żadnych wątpliwości, drugie Lille, czwarte natomiast, przepraszam, trzecie natomiast Olympique Lyon.
No i przechodzimy do naszej kochanej Ekstraklasy i od razu powiem tak. No co ja mogę powiedzieć? Oczywiście nastąpiły pewne zwolnienia. Tak jak mówiłem, zwolniony został Adam Nawałka. W poniedziałek wypłynęła tutaj informacja, że również trener portugalski Legii Warszawa, były trener portugalski Legii Warszawa Sá Pinto również został zwolniony. I wczoraj, czyli w środę, wstawiła Ekstraklasa na swój oficjalny profil, że Kubu Wikuna został zwolniony z Wisły Płock, a nowym ich trenerem został Leszek Ojrzyński. Co do wyników, bo to jest też bardzo, bardzo ciekawe. Przede wszystkim Legia Warszawa wygrała 3-0 z Jagiellonią. Strzelili Hamalainen, Szymański oraz Martins André. Zagłębie Sosnowiec wygrało z Wisłą Kraków 4-3, na niesamowite zwycięstwo. I no tutaj też niesamowity wynik. Co do Lecha Poznań i Pogoni Szczecin. Poznaniacy wygrali 3-2. Bramki strzelili w Lechu Jóźwiak, Wujadinowicz oraz drugą Jóźwiak. Jeżeli chodzi o Piast Gliwice oraz Wisłę Płock, to strzelił tylko jeden piłkarz z Piastu Gliwice, Parzyszek Piotr. Lechia zremisowała oczywiście z Arką, Zagłębie Lublin zremisował z Górnikiem Zabrze, Cracovia wygrała 2-1 z Koroną Kielce, a Śląsk Wrocław zremisował z Miedzią Legnica. A królem strzelców tego sezonu był oczywiście Igor Angulo. No i co mogę jeszcze tak na zakończenie powiedzieć? Chcę powiedzieć, że jeszcze wspomnieć o Lidze Mistrzów. Słuchajcie, jeżeli chodzi o ranking, Przepraszam, nie o Lidze Mistrzów, tylko o Lidze Hiszpańskiej. Leo Messi po prostu zmiata tą ligą. Po prostu bierze nią niczym szmatę rzuca. Strzelił 31 bramek w lidze. 31 bramek. Gdzie drugi Luis Suarez ma tych bramek 18. No to jest niesamowity zawodnik. Co do